Dobra, witam. Będziemy robić mimiki, bo z mimiku wypada łuk detala. Dedala. O! A co to jest? Jakaś mgła. A, bo gruby. Dobra. Jest pierwszy. A, i w- znalazłem Magic Quivera, jak sobie tam coś farm... Oj, co on tak bije? Na łuk detala potrzebuję... O, znowu nie łuk detala, okej. Dedala. Nie detala. Co ja mam z tym detalem? Oj, nie to. Dobra, Miki to już żaden problem nie jest. Padniesz? Dobra. E. Oj, na mele go zrespiłem. No. Z trzeciego. No i po tu. O kurde. Hmm. Nie wiem, co więcej bije, ale zobaczmy. To będzie dobre na oczy? No nie wiem. Chyba to był bezsensowny pomysł. Chociaż on nie ma dobrych prefiksów. Zobaczmy. Nie chowaniec, tylko przekój. O, Unreal. No i teraz. Sprawdźmy. Może być, ale nie wiem, czy to będzie dobre na oki. Dobra, z- zróbmy tak. Mamy trzy takie. Więc na jedną przywoływaczkę wystarczy. Czegoś mi pewnie brakuje. A, brakuje mi tych. Soczewek. Soczewy będą tu. Teraz mi niczego nie brakuje. Nie. No jeszcze poty. No i co? Bierzemy wszystko. Zeżarliśmy? Zeżarliśmy. No i test. Dobra, tak nie powinno być problemem z łukiem. Znaczy z <laughs> jakim łukiem? Co gadam, z skrzydłami. I tak, jak zrobimy te oczy, będziemy mogli zrobić ki- pikaksa dobrego. A dobry pikaks to jest wykopanie chlorof- chlorofytu, tak zwanego chyba. I potem co? Do dżungli coś pofarmić i myślałem, że zrobić tą One Man Army, czy jakoś tak to się nazywa? Nie wiem nawet jak. Nie wiem, na tą si- siatkówkę mam polować? Ona się tam już rozkwasiła. Oj. Dobra, obie się już rozkwasiły.
Dobra, jeden pad. Ten już przeszedł do formy takiej śmiesznej. To nie będzie problemu. A wezmę go z mniejszarka. Aha. Dobra, gdzie tym ogniem to jest ciężki. W sensie dużo bije. Dobra, łatwiutko. No i skrzydła diferencją, nie? Wystarczyło skrzydła kupić. Dobrze, i teraz tak. Mamy to, mamy to. Teraz mogę stworzyć tego. Pixel. Teraz chyba mogę oficjalnie rozdupcyć y, tam, ale chyba wolę przygotować tu miejsce, żeby zrobić walkę z tymi. O, z którymi? Z tymi Eternia, coś tam. O, teraz to kopię. Elegancko. Tyle chyba powinno wystarczyć. Goni mnie coś. I tak, myślę, że sobie dam radę z tą armią, chociaż nie wiem, jak sobie dam radę z tą Betsy, czy jak się nazywa ten smok. Tu mnie wszystkie bufy chytają i mam nadzieję, że się już do mnie przeniósł ten ziomek. Jak mu tam? Dobra, jest. Kryształ Eternia. Stojak. Kryształ. I mają dziesięć medali. Dobra, zobaczmy, jak daleko to musi stać. Gdzieś tu? Wydaje mi się, że w tę stronę jest za, rozdupcony za bardzo. W sensie za mało miejsca. To trzeba przesunąć, bo w tamtą stronę się nie da. Ale na wszelki wypadek wezmę je, zniszczę. Teraz zobaczmy. Znaczy teraz tego trzeba będzie przesunąć, ale może nie. O! Może nie. Okej, jak to wygląda? Tu idą i tu idą. A co mi z tej many? Bo ja nie wiem. Dobra, jestem, jestem głupi jednak. Tą różdżkę się kupuje, a za manę się kupuje te statuetki. Łatwo to idzie. Tak. Oszalałem trochę. E. Tu coś idzie i idzie. Ale to pada.
Ja sobie chyba to muszę kupić, nie? Spróbujemy bez. Jak się zacznie robić ciężko. E! Co za szczury? Oszczepiek jakiś ten. Pada ładnie wszystko. Tym łukiem detala? Dedala? O, jakie bombardowanie. Mogę też zrobić tak. Bardziej losowo będzie lecieć. Ale chyba bez sensu to jest na tych. A to? To jest dobre. Ale na razie mi shark. Tylko jak ja tą Betsy trafię? Sporo H P straciłem na kryształku. Szkoda, że nie dropią te takie te. Te tokeny. To bym sobie kupił lepszy. No ale cóż. O te. Dobra, przyspieszaj to. Jak... O, da się. Goblin bombowiec, jakiś ten, wywerna, kopa. Jakieś śmieszne coś. Dobra, wywerny mogą być problematyczne. Chociaż z tym to się będzie do nich odbijać przecież. O, patrz. Ta. Jak i tam. Ja muszę celować, to się w nich odbija wszystko. Daj spokój. Zobaczymy jeszcze tą Betsy. Cholera, nie wiem, czy ja nie chcę sobie czasem kupić jednak tej... Czy lepiej save... Chociaż jak nie przejdę, to i tak. Tak jest kaplica. Ja to powinienem zrobić... Drakin? Co to jest Drakin? A, to coś. Spoko luz. Hej. Dobra, rozdupcam. E, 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 magusek. Nie to. Nie. Strollowałem. Chyba trzeba jednak kupić te. A co jakie po... O Jezu. <laughs> Ale zrobili tak zwaną tą. No nic. No. Zostawcie to. Szczury. czternaście? Ty. To nie jest złe, zaraz sobie kupię, bo tam to zostaje na zawsze.
Tylko co, za cztery fale dostałem cztery? Jak tak, to ja robię jedną falę i się wydupcam. Będziemy już mieć to O P. A może jeszcze dla pewności zrobię jedną falę? Tam rozdupcę. I na następnej. Już totalnie trolujemy. I liczę na to, że ich jeden wypadnie. No jeden ten medalek powinien wypaść. Dobra. Mamy sześćdziesiąt H P. Ej, to się regeneruje? Tak. Ale powolutku. No, teraz nic nie robimy. Oj, przegrałem. Ja jeszcze sobie ich rozdupcę. Hmm. Nie dało medala. No nic, nie został mi wybór dany. Kupimy sobie taką balistkę. No i to zawsze jakiś damage, no do dupy to albo do dupy, ale już defensywa. Dobra, i się widzimy na tej czwartej fali chyba, bo tam byłem ostatnio. Zobaczymy, jak z tymi balistami będzie. Dobra, jesteśmy nawet w szóstej fali. Ja tu chyba ustawię coś takiego, żeby było przeciwlotniczo. O kurde, już się zaczęło. Dobra, miejmy nadzieję, że to zadziała tak jak myślę. Będzie walić w tych powietrznych. Nie, nie wali. Bo wyżej powinienem postawić. No nic, może jakieś inne są lepsze niż te balisty? A ja te balisty tylko gram? Nie wiem. Może. No to lepiej naładować tu tych balist. Dobra, ustawię jeszcze parę na górze. I zobaczymy, jak to będzie sięgać, bo oni tak wzlatują tu, tu ustawię dwa. Na samym szczycie. No ale i tak się wydaje, że te są strollowane. To chodzi o to, że jak najwięcej przebijało. Co tak dużo? Może jeden? Oj! Za dużo. Dobra, co my tu mamy? Bestia niszczycielska to chyba jest ta. Osica. Albo nie, o tak jest. A nie, bestia niszczycielska to to gówno, dobra. Tego walimy z mini szarka. E! Co za szczur. O, dobra, zdech. Był jakiś buffer, nie wiem co to. Ładuję z tego. On trafia w to? Kretyn. Dobra, walę mu headshoty. O kurde, trafił. No dobra, to siódma fala, może na ósmej coś będzie łatwiej. Dobra, to mogę... O nie.
No błagam. Przeszłem? Przegrałem? Przeszłem. Oficjalnie. Ale nie widziałem Bets, Bets, Betsy. Dobra, coś tu mamy. Jajko, pełzak, jakiś taki miecz. Z dupy. Ale to trzeba jeszcze raz przejść. E? O, to ten świeciący. To jest chyba najlepszy świeciący. Dobra, wezmę sobie tą. Kalistę i ognistą laskię. Dobra, zobaczmy, jak to działa. Wydaje mi się, że teraz jest wyższy level. Nie wiem. Co to jest? Jak to strzela? Chodź tu kto. Jest przeciwnik? Jest. Zobaczymy, jak działa na tych. A tak se zacznę. Mam nadzieję, że to jest taka trochę obrona przeciwlotnicza. A zobaczmy, czy to jest taka sama armia jak wcześniej. Nie wiem. Chyba ta. Może się widzimy, jak zrobię tego? Jak przyjdą większe fale? Albo ta? Betsy? Dobra, całkiem dobrze sobie radzi ta, ta ognista laska na tych, na latających. Zrobimy większą obronę przeciwlotniczą. Dobrze ich, dobrze ich ściąga. Zobaczcie to wyżej. A będziesz mieć trzy koleżaneczki. Dobra, pa. Pa jak to, jak to dupi w tych powietrzu. Ja sobie tam strzelam po dole, a one sobie radzą. Nieźle. Gdzieś coś tam już zdjęła. Dobra, trzeba to chwilę poczekać, bo to widzę, że sam sobie jak na razie radzę. O, widzisz? Jak, jaki ostrzał. No, smok nie przyleciał. Ale chyba nie potrzebujemy smoka? Nie no, smarkał mnie ten goblin. Nie mogę chodzić. Bo wypadły te łuki. A ja chyba ten łuk chciałem. Oj, przyszedł ten Traveling Merchant, to kupiłem to. To. Bo z tego się robi to. O, to ja to mam. E, witam. Już mamy dwa akcesoria do komóreczki. Ten łuk. Hmm.
No wydaje się mocny. Nie wiem, czy jak gram tym rangerem, to nie iść full kryta. Wiesz, o co chodzi? Dobra, zobaczmy. cztery, dwa... A co on tak tani? Nierealny. A najwyraźniej Betsy będzie jakoś... Jakoś później, nie? Mamy Dedala, mamy to coś, mamy tego, mamy mini szarkę, także wszystko jest. Co jakby wszystkie grupki pozbierać i umieścić je w jednym miejscu. Dobra, już tu jest nie, niezły ten jest, nie? Niezły mauzoleum. I do dżungli. Lecimy do dżungli. Wykopać trochę chlorofitu. Filu. Fitu. Dobra, nie wiem. Zobaczmy. Na pewno da się tym kopać? Wydaje mi się, że tak. Tia. No i tak, kupiłem chlorofil. Nie rozdupcałem wszystkiego, bo to się rozrasta. Więc to jest taki nieskończone źródełko rudy. Ups. Dobra, może być. <gasps> Frucik. Czyli już są. Czyli też mogą być plantera bulby. Trzeba na to uważać. Tu jest trochę. Uwaga. Nie wolno tego niczym dotknąć. Bo plantera mnie rozdupcy. Nie jestem gotowy na planterę. O! Dobra, tu mamy trochę zielonej rudy. Czy to będzie w ogóle lepsze niż mój set? Bo mój set jest naprawdę dobry. Ćma. Czemu to jest takie twarde? Wydaje mi się, że motyli pył to całkiem niezły szajs. Tego chlorofitu, filu będziemy potrzebować naprawdę dużo. Bo tak, na tą zbroję, a później będzie zbroja szrumitowa. Chociaż nie wiem, czy już nie mogę wykonać szrumitowej zbroi. No i co, chyba w guide to trzeba zobaczyć, czy ja mogę zrobić szrumit, czy nie mogę zrobić szrumit. Wydaje mi się, że muszę zrobić chatę dla chłopa w biomie grzybowym i to będzie wystarczające. To co, zbieram jeszcze tego chlorofyta. Chyba starczy. Proszę do domu. Proszę odłożyć. Zażywamy te. czterysta trzydzieści pięć. Masakra brać. No i teraz pokaż mi to. Czy ja potrzebuję tylko tego śmiesznego... O, Excalibur. O. Jest szrumit. Automłot. Idziemy budować chatę na grzybowym biomie. Tu mu daszek wyrównamy. Tutaj też. No jaki, jaki domek. Elegancki. Lighter crafting. Z grzyba. Grzybowe drzwi.
Grzybowe krzesło. I co tu jeszcze chcesz? Ścianę z grzyba. No i co? Już się może tu wprowadzić ten? Cały? Gagat? Nie może, nie ma tam słoneczka. Trzeba tu zaświecić. Pokaż pytajnik. Jest odpowiedni. No i wpytę. Dobra, pan Trufl jest do zdobycia. Nie potrzebuję żadnego tego. Tylko po prostu poczekać na koleżkę. No idzie noc. Tutaj na ty, na cmentarzu. Ale tutaj jest... Na cmentarzu to normalne jest, że ten? Że jest burza? No i zobaczymy. Do konkurencji przystępują te trzy bronie. Na oko Cthulhu. Kto rozdupcy oko Cthulhu szybciej? No ja moim faworytem jest ten. Feniks. Dobra, może teraz? O! To co? Pierwszy mini shark. No szybko. Drugi Feniks. Ale liczymy czas od pierwszego wystrzelenia. Czyli od teraz. Kurde, zmisowałem najważniejszy strzał. Dobra, nie wiem, który był szybszy. No i ostatni detal. Dedal. Ale wydaje mi się, że Dedal to niezły dedal, nie? Dobra, teraz. Ciężko powiedzieć. Trzeba się na przy montażu zmierzyć ilość klatek. Ja sobie pokopię chlorofyla, a wy sobie popatrzycie, jak przychodzi ta. I się zobaczymy. Dobra, wymyśliłem, że i tak, znaczy no nie pojawia się ta panna. Więc jedną duszę światła muszę sfarmić. I zrobimy sobie Destroyera i może Szkieletrona. Bo na Destroyera już sfarmiłem, co tam trzeba. Ja się duszę. A na Skeletrona to nie wiem. Dobra, jest. O, i Truffle Worma znalazłem. Dobra, daj pierwszy Destroyera, bo go szybciej zrobię, a Szkieletrona to nie wiem, czy zdążę. Hmm. Nie zdążę. A potrzebuję z niego ten. Ja go nie zrobię nawet. O! Jak tak puści, to leci.
No i nie zdążyłem. X D. <laughs> No i chciałem te dusze mocy znaleźć, mogłem nie farmić ich. Przyszła może ta? Może teraz przyjdzie? Bo jeden dzień czekałem. No ja zobaczę na przyszły odcinek, czy... Oj, Truffle Worm. Zobaczę na przyszły odcinek, czy szansa na kryta nie jest czasem lepsza niż obrażenia. siedemdziesiąt. No nie wiem, trzeba to zobaczyć na jakimś reddicie. Na pewno ktoś to policzył. Elo.